Silent night, holy night, oh.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tym razem postanowiłam wybrać się do Castoramy w poszukiwaniu pięknych ozdób na choinkę, w poszukiwaniu pięknych ozdób do dekoracji na święta Bożego Narodzenia. I tu już na samym początku zauważyłam piękne bombki różnokolorowe. Takie napisy 16 zł, bardzo podobne były w Action, ale tam chyba były znacznie tańsze. Ogólnie jeżeli chodzi o ozdoby, to jest naprawdę bardzo duży wybór. Za 15 zł takie pudła bombek. Tutaj akurat mamy w kolorze czerwonym. Jeżeli chodzi o ten kolor, to jest naprawdę ogrom dekoracji.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for
Nie wiem, czy pamiętacie takie ozdoby w kształcie muchomorków. Kiedyś były bardzo popularne. Jest oczywiście troszeczkę różu, ale głównie przeważa właśnie kolor czerwony. Za 9 zł takie zawieszki. Ogólnie jeżeli chodzi o ozdoby, to większość jest ozdób plastikowych, natomiast też są materiałowe. Tutaj mamy brokatowe, 35 zł, ozdoby, bombki w takich tubach. I jak widzicie, jeżeli chodzi o ten kolor, to jest naprawdę bardzo duży wybór. Jestem teraz przy ozdobach w kolorze złota. Przepiękne brokatowe renifery, 20 zł. Taki kolor bombek, ozdób, raczej mało spotykany. Szyszki, bombki, różne zawieszki, gwiazdki. Też jest naprawdę spory wybór, dzwoneczki. Widzę, że są takie ozdoby, też widziałam w Rossmannie, identyczne opakowanie było. Tu już mamy w koszykach takie zestawy małych bombek.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should
Girlandy po 3 zł.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Bardzo podobają mi się takie gałązki z takimi kryształkami. Naprawdę bardzo ciekawie to wygląda. Ogólnie jeżeli chodzi o wybór, to jest ogromny. I to, co zauważyłam, to zdaje mi się, że w tym roku troszeczkę ceny są niższe. Takie mam po prostu wrażenie. W tamtym roku, o ile dobrze pamiętam, to ceny tych rzeczy świątecznych były zdecydowanie większe. Te też ładne gałązki z takimi szyszkami. I tu mamy już zawieszki w kolorze srebra. Są białe śnieżynki, takie złote bombki. Są również za 6 zł głowy reniferów. Te szyszki ładne, 15 zł. I te też ładne bombki, 9 zł.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy Pudding, for we all like figgy pudding, so bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Te bombki mi się bardzo podobają, ale niestety cena jest po prostu strasznie duża, bo ponad 20 zł za sztukę. Także jeżeli miałabym kupić, to kilka, może przełożymy na przyszły rok. Tu jeszcze mamy takie dekoracje. Tu widzę, już zaczynają się ozdoby w kolorze białym, takie sopelki. Te są ładne. Niestety na większości produktów nie ma w ogóle cen i trzeba latać do czytnika. Od razu wpadła mi w oko ta gwiazda na czubek choinki, cena 16 zł. I zobaczcie, piękna jest po prostu. Taka mieniąca się. Są oczywiście różne kolory, natomiast ta chyba jest jednak najładniejsza. Tutaj jeszcze zerkniemy na kolor granatowy, ale nie, ta chyba jednak wygrywa.
I zobaczcie na te renifery, nawet wcale nie drogie, 19 zł. I akurat w tym momencie, jak oglądam, to panie dwie już <laughs> wzięły, także myślę, że one nie będą stały po prostu długo na półce. Dostępne w kolorze białym, jak i złotym. Tutaj mamy właśnie takie w kolorze złota. Bardzo ładnie wyglądają, a obok stoją takie bałwanki. I też widzę, że cena wcale nie jest duża, bo 66 zł. A z tego co pamiętam, to w tamtym roku takie ozdoby, takie większe, były zdecydowanie droższe. 70 zł taki elf. I tu znalazłam coś pięknego. Są to takie zawieszki. Chyba to jest modelina, chyba że to jest po prostu jakiś inny materiał, ale coś podobnego na pewno. Są różne ozdoby. Tutaj mamy zawieszkę w kształcie piernika. Są również takie laski do powieszenia na choince. Tu mamy samochód z reniferem i choinką. Jest naprawdę ogromny wybór różnych dekoracji. Mikołaj. No, bardzo duży wybór. Tu już mamy zabawki, misie i przepiękne Mikołaje. Prawie 300 zł, ale jest naprawdę dosyć dużych rozmiarów. Po prostu piękne są te Mikołaje.
Zobaczymy sobie jeszcze, jakie są choinki dostępne. Tu mamy taką za prawie 300 zł.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child.
Niektóre choinki to wyglądają po prostu jak prawdziwe.
Holy infant, so tender and mild, sleep in heaven.
Biała 488.
Holy infant, so tender and mild.
Jestem teraz przy półce z ozdobami szklanymi. Jest ogromny wybór. Ozdoby są naprawdę przepiękne. Jeżeli chodzi o ceny, to w granicach 50, 60, 80 złotych. Zależy od danej ozdoby. Są ozdoby pakowane pojedynczo, a także są różne przepiękne zestawy. I ja, kochani, powolutku żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się oczywiście spodobał. Dajcie znać, jakie Wy macie w tym roku ozdoby na choinkę, czy plastikowe, czy szklane, czy może jakieś naturalne, czy sami robicie. Oczywiście każda choinka jest wyjątkowa. Także chwalcie się swoimi choinkami. I ja, kochani, żegnam się z Wami i widzimy się albo słyszymy w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!
Holy infant, so tender.